Szósty memoriał Przemka Sawickiego dwa tysiące dwadzieścia pięć, a ze mną e, przyjaciel Przemka, Kamil Jurga. Dobry, dzień dobry.
Dzień dobry, cześć Michał.
E, na początek o, dzisiejszych, o dzisiejszej grupie. Zakończyliście fazę grupową. Zakończyliście ją chyba ostatecznie na drugim miejscu, czy na pierwszym, już nawet nie jestem pewien, ale choć walka była do ostatniego meczu, to z grupy się awansować udało. Nie jest to chyba duże zaskoczenie.
No nie, ale jak stabilna ochota, pikum pakum w grupie, gdzieś tam musieliśmy trochę podkręcić sami siebie, e, poczuć presję. E, udało się finalnie chyba wyjść z pierwszego miejsca, tak mi się wydaje, bo tam była walka między nami, Siemiatyczami a Perłą Gliwice. E, finalnie wygraliśmy z Perłą ostatni mecz, co chyba daje nam pierwsze miejsce w grupie. E, no, więc tak trochę nerwowości, jak to bywa, nie? Ale wierzę, że, <laughs> wierzę, że w fazie pucharowej będzie dużo lepiej.
Słuchaj, to jest zdecydowanie wasz rok, no i słyszałem, że jest jeszcze jedno trofeum do zdobycia w tym roku. Gratulacje, to tak na wstępie wszystkiego, co w tym roku zrobiliście. Rozumiem, że teraz skupienie na tym, żeby jeszcze tu, gdzie się jeszcze tego nie udało podnieść, tak naprawdę nie udało się jeszcze dojść do strefy medalowej wam w historii tego turnieju. To jest ten moment najlepszy na przełamanie.
No tak, zakładałem tak jeszcze dzisiaj rano. Dziękuję bardzo w swoim imieniu i w imieniu chłopaków. Chcielibyśmy w tym roku oczywiście wygrać memoriał i zrobimy wszystko, co w naszej mocy. No niestety w pierwszym meczu Krystian się skontuzjował, więc już mamy minus jednego zawodnika. Zobaczymy, czy uda nam się kogoś jeszcze wyciągnąć z szafy na jutro. Ale tak, no jakby to jest klejnot w naszej koronie, którego nam brakuje i tak jak już kiedyś mówiłem, ja sam oddałbym na pewno puchar za Mistrzostwa Polski, żeby zdobyć puchar za memoriał Przemka. Mam nadzieję, że w tym roku nam się uda. Jeżeli nie, wierzę, że ta, ta inicjatywa będzie trwała tak długo, aż w końcu nam się to uda zrobić.
No rzeczywiście klejnot w koronie dzisiaj kontuzjowany, natomiast myślę, że ta szafa dosyć pokaźna i jednak na jutro stawiam dolary przeciwko orzechom, że uda się skompletować całkiem szeroki i zgrabny skład.
No zobaczymy, na pewno Brewa dojedzie, pytanie w jakim stanie. No ale to tak jeszcze jeden by się przydał. No wierzę, że kogoś wyciągniemy, ktoś się zgłosi chętny. No ale to, to jutro, to jutro.
No jesteście oczywiście obecni w każdej edycji memoriału. Z perspektywy takiego czasu widzisz różnicę, począwszy od tej pierwszej edycji, czuć, że ten turniej rośnie?
Zdecydowanie. No, pierwszy memoriał to pamiętam, że mm, przez dziewięćdziesiąt procent czasu to ja de facto witałem się z ludźmi, których znałem, kojarzyłem, którzy byli gdzieś na pogrzebie Przemka i tak kręciliśmy się we własnym gronie e, Ligi Bemowskiej, a w tym roku nadal dużo twarzy znamy wszyscy, no natomiast naprawdę pojawiają się dobre drużyny, nie z Warszawy, już z całej Europy, e, więc turniej się maksymalnie rozrósł jak mógł i myślę chyba, że już powyżej stu czterdziestu drużyn byś nie zrobił turnieju, bo po prostu czasu zabrakło. Bo już dzisiaj chyba grupy się kończą o dwudziestej trzeciej, To ja nie wiem, co tam żony nie, niektórym powiedzą w domu, jak chłopaki wrócą o dwudziestej trzeciej, nie?
Nie będzie lekko, ale nikt nie mówił, że, że ma być. E, powiedz, e, czujesz się już spełniony? E, bo tak naprawdę jeśli chodzi o, o mm, czy to sokka, czy mini futbol, zdobyliście wszystko. Zdobyliście dwa mistrzostwa, no dobrze, w mini futbolu jeszcze jest Liga Mistrzów do wygrania, ale i Puchar Polski, ale rzeczywiście zdobyliście dwukrotnie mistrzostwo e, Superligi w mini futbolu.
Puchar i Puchar Polski.
E, dziś w tym roku wygraliście wszystko sokka. Czujesz się spełniony? Czy, czy ta motywacja jest i e, chęć gry e, o te cele dalej? Czy jakie cele stawiasz sobie, jeśli, jeśli chodzi o ciebie prywatnie i też o e, całą Ochotę w przyszłości?
No, na pewno nie jesteśmy najedzeni, na pewno nie jesteśmy syci. Z meczu na mecz chcemy coraz więcej, stąd też współpraca od dnia dzisiejszego. Zmieniliśmy sponsora, gramy jako G W A Media Ochota. Z tej strony Patrykowi Turlińskiemu też bardzo dziękuję za zaufanie. Ta współpraca poszła dlatego, że my chcemy więcej. My, tak jak mówiłem, z dnia na dzień chcemy więcej, więcej, więcej. Była Kreta, Kreta się skończyła i my myślimy już o tym, żeby tam jeszcze raz polecieć i wygrać. Brakuje nam memoriału, brakuje Pucharu Polski, więc jeszcze jest naprawdę dużo turniejów przed nami, a przede wszystkim my po prostu się bardzo lubimy i lubimy ze sobą spędzać czas, więc myślę, że dopóki się nie wypali formuła koleżeńska, dopóty Ochota będzie wspólnie grała. A no na razie przez te dwanaście lat wiele sytuacji, które mogły nas rozdzielić, wiele osób, które mogły nas rozdzielić, to się nie wydarzyło, więc wierzę, że to naprawdę będzie długo trwało jeszcze.
No to co, niektórym mówię, że w takim razie kolejny wywiad po finale albo po strefie medalowej. Tego życzę i do zobaczenia.
Bardzo dziękuję, ja też sobie życzę tego.